Witam w pierwszym odcinku z naszej serii, w której przejeżdżamy całą Europę i kończymy na Saharze. Proszę Państwa, dzisiaj znajdujemy się w Wenecji i chcemy troszkę poznać tego miasta, zasmakować, co się tutaj znajduje. Dzielimy się na dwie grupy dwuosobowe. Mamy do wydania...
Ej, czujesz, czujesz, czujesz? Przycisk subskrypcji?
O, przycisk subskrypcji, który trzeba przycisnąć, żeby nie ominąć kolejnych odcinków właśnie z naszego wyjazdu.
Dokładnie tak.
Łączna pula do wydania to tysiąc złotych, pięćset złotych na każdą grupę i kto w przeciągu dziewięćdziesięciu minut zwiedzi jak najwięcej ciekawych atrakcji, wygrywa. A ile? Pięć stóweczek, dlatego jest o co walczyć i teraz losujemy, jaka grupa to będzie. Zalosuję pierwszy ja, czy jestem z Kurym, czy jestem z Przemkiem. Czwartą osobą, która będzie również z nami, to jest Kubuś operator, który będzie również członkiem naszego dzisiejszego odcinka.
Kim będziesz w drużynie?
Z kim będę w drużynie? Yes! Dobra! Dzień dobry, Kuri!
Aj.
Czyli w takim razie wyłoniła nam się pierwsza drużyna, ja z Kurym i druga drużyna,
Zajebiście.
A ja będę z
Przemuś.
No i cyk, lecimy.
Kubą, lecimy!
Także co, sto euro dla waszej drużyny, sto euro dla naszej drużyny, półtorej godziny, czas, start!
Dla naszej drużyny.
Dobra, słuchajcie, ale wiecie, że nie byłbym przecież sobą, gdybym nie rzucił wam paru ciekawostek i fajnych informacji odnośnie tego miejsca. Czym jest Wenecja? Niby każdy wie, że Wenecja jest na wodzie, ale czy wiecie, jak to się w ogóle stało? Bo jest to bardzo dziwne. Czemu jest nagle laguna i na niej jest jakieś dziwne miasto? Wenecja, którą znamy dzisiaj, założona była przez uciekinierów, którzy uciekali przed plemionami barbarzyńców, które w tamtych czasach nawiedzały Europę podczas upadku Cesarstwa Rzymskiego. Uciekinierzy, widząc, że te tereny są podmokłe, uznali je za idealny teren właśnie do schowania się przed tymi napastnikami i w ten sposób właśnie założono tą Wenecję, którą znamy teraz. Ona tam stopniowo z- zaczęła się coraz bardziej powiększać. Ej, w ogóle patrz, jaki turbojamnik to jest. Turbojajnik.
Chodzimy do muzeum. So ten euro per person, yes?
Ej, no robi wrażenie to.
Ej, nie, no stary.
To robi mega wrażenie.
Kurde, ale mega ładny kościół. Widzimy ołtarz, widzimy zabudowanie, całe architekturę. Nie musimy za to płacić już. Czujemy ten zapach kościoła. W porządku, odhaczona kolejna, tak. Zobaczenie pięknej szopki.
Wielkie to jest fest. Byliśmy w kościele, bardzo ładny kościół.
No fajnie było.
Ale patrz, jaka szopka. Ja myślę, że to może być osobna atrakcja. Ej, to jest mega mocne. Szopka, konstrukcja i kościół.
Szopka i kościół, trzy atrakcje.
Trzy za jednym razem, czaisz to? Kolejny kościół, bardzo piękny kościół. Wenecja, możecie też to zobaczyć na filmie u Przemka. Jak przyjechaliśmy tutaj w środku nocy, bardzo byłem tak nastawiony średnio do niej. Wyglądała pusto, troszkę przerażająco. Miała ten swój klimacik, aczkolwiek no, nie był on jakiś taki porywający. Natomiast dzisiaj, kiedy widzimy dużo, dużo osób i faktycznie te wszystkie miejsca są pootwierane, turbo klimat i bardzo mi się tu podoba.
Udało nam się wejść do Muzeum Leonardo da Vinci. Tu jest napisane, gdzie ten obraz jest w oryginale. I akurat ten obraz jest właśnie, zobaczcie, w Muzeum Narodowym w Krakowie. Też miałem okazję i przyjemność zobaczyć ten obraz w oryginale i robi bardzo piękne wrażenie. A tu są po prostu takie no kopie, nie?
Kochani, nie wiem czy wiecie, ale ten obraz tutaj, oryginał tego obrazu znajduje się w muzeum w Krakowie. Taka ciekawostka.
Ogólnie też chciałem to samo powiedzieć.
Ej, czy to są jego obcęgi?
Powiedz, że to jest prawda.
A to jest jego autoportret i wygląda jak brzydal.
Bardzo brzydki. To jest nie, pompka oleju, pompa wody.
To jest... To jest do kawy. Tu się kawy wciska i tu ci wypływa ten.
Nie.
Aeropress taki zamierzchły. A co tam kręci coś tutaj kury śmigiełkiem?
Kręcę korbą. Miało być bez kręcenia się. Chyba przegrałem.
A to co to jest za zabaweczka?
O co z tym chodzi? Bo to po prostu piłki, które możesz sobie wyciągnąć.
To jest łożysko po prostu. Kto jeździł na deskorolce, ten wie, jak jest zbudowane łożysko.
Ej.
Popatrz.
Ej, masz rację. Bearing, ball bearing. Tak naprawdę wszyscy skejci, którzy istnieją na świecie, wiecie komu podziękować teraz ładnie.
Wszyscy kierowcy też, w samochodach też są łożyska, wszędzie.
Tak.
Podziękujcie mi. Podziękujcie mi.
Taka winda.
Pas napędowy. Zwykły pas napędowy. Nie miałem pojęcia, że wymyślił to Leonardo.
On jest chory psychicznie, skoro wymyślił tyle rzeczy.
I to stary tysiąc lat temu.
I to wszystko robił w drewnie.
Ej, dobra, jestem fanem Leonarda da Vinci.
Tam jest ten czołg, tam jest czołg, jego tam jest czołg w dupę. I tutaj są rurki do strzelania, piu, piu, piu. Tu się ktoś wdupiał do środka, zamykasz.
To jest mój idol.
Patrzcie, tutaj znajduje się most Da Vinciego, ten, który był konstruowany na twoje pięć minut.
Jak prawdziwe skrzydła ptaków.
Teoretycznie powinno wyglądać tak jak tutaj. Wiele ogólnie z tych jego wynalazków nie było w ogóle nawet testowanych, no bo ziomal jednak chciał żyć, a wiedział, że to się może wiązać z tym, że to będzie ciężkie.
Ej, ja rozumiem wynaleźć jedną, dwie, pięć rzeczy, ale być geniuszem, żeby zrobić sto, nie wiem ile, dwieście,
No.
Patrz.
pięćset.
Most stary ruszający się, patrz tu.
Jestem fanem tego rozwiązania.
Winda wodna. Ona ciągle do góry ta woda. No patrz, i leci tędy.
U, o, to jest helikopter, to jest helikopter, to jest helikopter, to jest helikopter.
Ale król. Dobra, kochani, trzymajcie się. Z Kubą idziemy na kolejne atrakcje. Nara.
Nara. Widzę, że chłopaki się bardzo starają i chcą jakby, wiesz, wygrać.
Mhm.
Ja szczerze powiedziawszy, głupio by było, gdybym, wiesz, też tryhardował.
Gdybyś ty wygrał.
Dlatego może zróbmy tak, że chodźmy, mówmy widzom i pokazujmy i edukujmy ich, co tu jest ciekawego, a oni niech sobie wygrają.
A oni niech żyją w bajce, że konkurują z nami.
Tak czy siak? Słuchaj, nie, bo to jest konkurencja, my też jakby będziemy te rzeczy robić, tylko z mniejszą zytką i po prostu też, żeby widzowie mogli się dowiedzieć i zobaczyć jakieś fajne rzeczy, tak?
Tak, tak.
Napicie się wody z, z tym, chyba jest atrakcją.
Ej, no, a napiję się.
Bo ja mam bardzo wrażliwy żołądek, wiesz? Boję się.
Napiję się. Bardzo dobra, bardzo dobra woda.
Ja po moim pobycie w Tajlandii i piciu wody z różnych źródeł unikam tego.
To trochę atrakcja.
Ogólnie z tego jest też znana Wenecja, właśnie z takich masek. Ale po co były te maski w ogóle?
Maski karnawałowe to są.
A, karnawał, no tak.
Mówi się, że władze miasta ogłosiły część roku poprzedzającą Wielki Post okresem, w którym mieszkańcy mogą ukryć swój status i majętność za maską i przebraniem. Wszystko po to, by bez względu na pochodzenie mogli mieszać się między sobą bez lęku o odsunięcie.
Dobre i dlatego te maski. I to jest takie trochę danse macabre, że wszyscy są ze sobą razem, nieważne jaki masz status społeczny.
Co dziwne, pomysł ten spodobał się nie tylko weneckim biedakom. Bogaci mieszczanie zaczęli przebierać się w skromne szaty, a twarze przesłaniać zwykłymi skórzanymi maskami i pojawiać się w dzielnicach, gdzie chadzać im na co dzień nie wypadało.
Aha, czyli po prostu ludzie chcieli takiej równości, po, powiedzmy bardziej, nie chcieli się sugerować tym statusem, przez co wymyślili taki moment, w którym mogą się jakby być normalnie sobą. I stąd właśnie takie maski.
Kolejną atrakcją, powiedzmy, będzie kupienie Magnesu oczywiście.
No Magnesu.
I zakup magnesu odhaczony, zapisujemy.
Romantyczny plac ze słynnym kościołem.
To stary.
Minutę stąd.
Idziemy.
Lecimy.
I'm so sorry, I have a question. You have very cute dogs. Can we pet them? Is it okay? Yes. Hello. Okay, never mind.
Niech oni tam sobie szczekają z tymi psami. A my spędzamy fajnie czas przy pełni księżyca.
I to jest atrakcja?
Romantyczny. A może jest? No, my akurat już wiesz, musimy iść, nara.
Czas tutaj wspólnie.
Oni chcieli psa pogłaskać, ja myślałem też nad tym.
No jest to w pewnym sensie atrakcja.
Atrakcja, no jakaś tam.
Myślę, że trzeba takie atrakcje.
No to stary, ja chcę przytulić jakąś kobietę piękną w takim razie i niech to będzie atrakcja dla mnie.
Zastanawiacie się pewnie, kurde, Wenecja ma bardzo dużo mostów, słynie tak naprawdę ze swoich mostów. Ma ich około czterystu siedemnastu, a około siedemdziesięciu z nich jest prywatnych. To oznacza, że nie będziemy w stanie przekroczyć ich wszystkich. A w ogóle są niektóre mosty, które nie mają w ogóle schodów. Jest to po to, żeby konie mogły po nich przechodzić.
Drodzy Państwo, docieramy do przystanku tramwaju wodnego.
Dokładnie tak. Właśnie już jesteśmy na przystanku, czekamy na naszą łódź i jedziemy. Se płyniesz, chłopie. To jest mega ciekawe, stary, że nie ma dróg, tylko wodne.
Płyniesz. To prawda, nie ma samochodów, nie ma żadnych rowerów tutaj.
Nic.
I bardzo wiele osób y, zastanawia się w ogóle, dlaczego doktor plagowy ma taki dziób. Właściwie praca takiego doktora nie polegała na zbyt wielu rzeczach, tylko zazwyczaj nacinał skórę i upuszczał krew. Wtedy to było głównym sposobem leczenia. I oni mówili wtedy, że zła krew wypłynie, a dobra zostanie. Dlaczego ma taką maskę? Ponieważ jak rozkładało się ciało albo gniło, to był bardzo duży, zatęchły zapach.
Aha. O, odór, no.
I oni do tych masek wpychali różne chusteczki nasączone jakimiś olejkami i perfumami po to, żeby nie czuć zapachu y, gnijącego ciała.
Ej.
Dlatego zawdzięcza taki wykrzywiony dziób, straszny kształt.
A przy okazji wygląda to właśnie strasznie. Nie chciałbym być e, rozcinany przez takiego doktora.
Wspaniała atrakcja. Ciasteczko Wenecji, pyszne włoskie. Jakby była kawa, byłoby lepiej, bo trochę suchy. I bardzo dużo czekolady. Super.
Krosanciki zjedzone.
Croissanciki zjedzone oczywiście.
Teraz idziemy, proszę Państwa, po moście z metalu i z drewna.
Tak.
Zero jakiegoś kamienia, zero, zero jakiegoś betonu, metalu.
Nie ma nic więcej. Ewidentnie nawet widać, jest drewno i metal.
Są tu potężne widoczki, potężne.
Bardzo ładnie.
Dzień dobry. O, dobra, tu jest czytelnia. Tu nie możemy. A ja się zbyczyłem jak debil najgorszy. Myślę, że powinniśmy stąd wyjść.
Kolejną atrakcją niech będzie kupienie pięknego kwiatka i wręczenie jej jakiejś tutaj kobiecie. Excuse me, it's for you. Just for free, just for free.
Just for you.
Happy, happy, have a nice day.
Have a nice day.
Thank you very much. I właśnie na pewno uśmiech na twarzy pani sprawiliśmy. No i trzyma sobie ładnie i ma już dzionek zrobiony. I super. A tu tymczasem mamy chór.
A tymczasem
Piękne miejsce.
nigdy nie byłem w takim miejscu.
Bardzo ładnie.
Popatrz, jakie te filary są wielkie, są ogromne.
Tak, i zobacz, jak są one mm, opatulone.
Czy wiesz, jaka była tutaj naturalna taka y, oryginalna liczba ludności w Wenecji?
Jaka była?
Jak trafisz, pomylisz się o dziesięć tysięcy, to dostajesz dziesięć euro.
Mówiliście o tym w nocy, ale nie pamiętam, czy to było dwieście czy czterysta koła. Dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy. Wygrałem?
Gratulacje, dziesięć euro, równo sto pięćdziesiąt tysięcy.
Prawda?
Tak, naprawdę. W latach świetności Wenecja miała sto pięćdziesiąt tysięcy ludności i teraz jest około pięćdziesiąt tysięcy. Teraz zgadniesz, jaka jest ilość ludności. Teraz jak znowu zgadniesz, to jakby...
No pięćdziesiąt.
Kurde! A bo powiedziałem.
No.
A ludzie stąd uciekają tylko i wyłącznie dlatego, że bardzo ciężko jest tutaj wyżyć w ciągu roku, ponieważ ze względu na to, jak turystyczne jest to...
No bo jest to typowo turystyczne miasteczko.
Tak, według niektórych źródeł może nawet do około miliona euro dochodzić cena za mieszkanie tutaj rocznie. Po prostu jest to bardzo nieopłacalne i bardzo mało osób tutaj mieszka. Bardzo wiele osób opuszcza Wenecję i mówi się, że do dwa tysiące trzydziestego roku będzie to miasto duchów i tak naprawdę nikt tu nie będzie mieszkał.
Mój drogi, jesteśmy na placu Świętego Stefana. A kim był Święty Stefan?
Plac Świętego Stefana.
Święty Stefan był królem Węgier.
Nie mam zielonego pojęcia. Czyli król Węgier ma tutaj swój plac.
Tak? Węgier? Jest to jeden chyba z większych placów tutaj w ogóle.
Bardzo duży plac i
Jeszcze nie byliśmy na większym dzisiaj przez cały dzień.
bardzo ciekawy sklep z kolorowymi butami.
To jest jakieś takie pantofelki. Mojej babci by się spodobały na pewno takie pantofelki.
No. Jezu, włoskie Made in Italia. Fajny sklep, wpisujemy to do atrakcji, bo jest to zupełnie coś innego.
Wenecja.
Moi drodzy, jesteśmy właśnie w supermarkecie i znalazłem takie oto pićko. Wydaje nam się, że jest to pićko tutaj typowo włoskie.
Tak jest. Ja biorę jakiś typowo włoski deserek i po prostu zrobimy sobie test. Przez to to będzie atrakcja, test włoskiego jedzenia. Let's go. Włoskich słodyczy i włoskich pić. To są jakieś japońskie znaczki na tym byku. Słuchaj, zawsze jest to jakaś atrakcja. Chodźmy.
Ula la la la.
Zobacz, piękne rzeźby.
Ta mi się podoba bardzo.
Ej, to jest, nie, no jest przepiękna.
Kolejna art gallery. Co prawda nie wchodzimy do środka, ale sam fakt bycia tu na zewnątrz i tu możliwość pozaglądania tu do środka, dla mnie to jest atrakcja.
Bardzo ładne rzeczy. Bardzo fajne, patrz na tę rzeźbę tej pani, jaka malutka. A czemu ona jest taka e, mokra? Free entrance. Misa pobita.
Hello.
Piękne. Piękne.
Dobra, słuchajcie, oczekujemy teraz na nasz tramwaj wodny i to jest moment, w którym koordynatorino. Zobaczmy, co to jest w ogóle.
To jest ohydne, widzę po tobie.
Tym jest alkohol.
Alkohol? O Boże!
O Jezus, kto to musi pić chyba? Kurde, balans, no trudno, no tatuś musi. Ej,
Tatuś musi, na rybkach był! To smakuje jak Aperol.
to jest Aperol.
Bardzo dobre ogólnie.
No dobre.
Gdyby, gdyby tylko nie miało alkoholu.
Ej, kurde, to na, tak naprawdę nie ma alkoholu, widzowie. My sobie tutaj żartujemy, to jest po prostu zwykłe pitko. Bardzo dobre. A to zobaczmy, co to są?
Wygląda fa...
Strasznie dziwne w smaku. Jakby gumka, myszka do ścierania była jadalna, to by tak smakowała.
Ale to jest pyszne. Ja lubię bardzo takie smaki.
Bardzo dobre.
Sorry, can I make a photo of you? You're so like, like in movie.
<laughs>
A, bo to jest plac Świętego Maurycego, do którego w ogóle zmierzaliśmy.
Mieliśmy do przejścia ile? pięćdziesiąt metrów?
Tak.
dwadzieścia?
I nagle kolejny plac.
I po drodze minęliśmy trzy atrakcje, dwie galerie i jednego króla.
Tak, tak. <laughs>
Co to jest? Jakbyś miał powiedzieć, co to jest, to co to jest?
To jest most, proszę państwa.
Most, most, proszę państwa.
Most najstarszy.
Najstarszy most, to jest, nazywa się ten most, już wam mówię. Most Rialto. Największy i najstarszy most w Wenecji, proszę bardzo.
Zdecydowanie najpiękniejszy chyba ze wszystkich, co?
Robi największe wrażenie, patrz.
O.
Tutaj porównanie łódeczka, która jest duża i przepływa. No bo Wenecja jest przecięta takim jednym tym długim, grubym kanałem, który właśnie tutaj się znajduje.
Przecież to na pół.
I to jest most, który łączy po prostu te dwa brzegi. No taka ciekawostka, jest, jest to największy i najstarszy most w Wenecji.
Piękna ulica z pięknym oświetleniem na górze. Jest to jak najbardziej atrakcja. Idziemy sobie bardzo ładnie, zobaczcie, mega. Tu jest klimatycznie i pięknie.
To prawda.
No, Giorgio Armani, kupimy sobie garnitur i jedziemy.
Na
Zobaczcie, Bottega Veneta. Cartier, kochani. Nad nami piękne światło. Tutaj mamy Balenciagę, no. Jeszcze tu mamy Louis V.
Ciekawostka, no bo tak sobie tutaj chodzimy, no i na dobrą sprawę Wenecja nie ma jakiejś wielkiej powierzchni, wszędzie tutaj w miarę jest blisko do wszystkiego, jednak trzeba chodzić z buta. No i pierwsze co ja na przykład sobie pomyślałem, jak tutaj przyjechaliśmy, to ej, fajnie by było się przejechać rowerem, ale okazało się, że jest karygodny zakaz używania rowerów w Wenecji. Nawet na takim tutaj deptaczku, który w sumie jest mega ładny, jak Sienkiewicza w Kielcach. Nie można tutaj jeździć rowerami, po prostu, no nie wsiądziesz i nie.
No.
Zaraz dojdziemy do placu Świętego Marka, czyli w sumie najbardziej takiego gdzieś tam powiedzmy turystycznie znanego miejsca właśnie z Wenecji. No i widać to po ilości osób, że jest tu głośno, jest tu jasno, jest tu tłoczno. Dzwoni budzik, a my nie zdążyliśmy dojść na plac Świętego Marka. Niestety nie zobaczymy.
Tak czy tak, plac Świętego Marka zobaczycie.
Tak, tak czy siak zobaczycie i tak będzie fajnie, no ale my niestety nie zaliczymy sobie go jako punkt. Dzwonimy do chłopaków i widzimy się na podsumowaniu punktów. Jesteśmy już na placu Świętego Marka, na placu, do którego niestety z Patrykiem nie zdążyliśmy dojść jako atrakcję. Czy macie podliczoną ilość swoich rzeczy?
Mamy wypisaną ilość rzeczy. Już ci, kochany, mówię, ile tego było.
Dobrze. Dokładnie będziecie widzieć na filmie, a tutaj podajemy tak pi razy drzwi.
My tak, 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 tak. My
Czy wasza ilość jest większa niż dziesięć?
Tak.
Czy wasza ilość jest większa niż dwanaście?
Tak.
No i w tym momencie się rozchodzimy, gratulacje, ponieważ my mamy dwanaście atrakcji. Stwierdziliśmy, że chcemy mieć troszkę inne podejście i po prostu opowiadaliśmy bardzo wiele o tych miejscach, nie mieliśmy na to parcia.
Ile wydaliście pieniędzy?
pięćdziesiąt euro.
A my stwierdziliśmy, że przez to, że jednak troszkę zmieniamy dla naszej grupy koncept, dlatego nasze, nasze sto euro, które mamy, ym, przekażemy na jakiś cel charytatywny. Pokazaliśmy wszystko bez, bez pieniędzy. No i gratulacje wygrania pięćset złotych, po dwieście pięćdziesiąt na waszą głowę.
Okej.
Yy, Także co, słuchajcie, mam nadzieję, że z tego odcinka dowiedzieliście się trochę więcej o Wenecji.
Gratulacje.
Gratulacje jeszcze raz dla chłopaków. Dziękujemy bardzo za wystąpienie i co?
Dzięki wielkie.
Trzymajcie się i spodziewajcie się kolejnych odcinków z naszego szalonego wyjazdu. Bo!
Narka!